<coughs> Ostatnio jakiś kaszel nie bierze, nie wiem, o co chodzi. Ale właśnie dzisiaj będzie znowu ciachanie mobików. Właśnie nie ciachanie mobików, ale survival. Chciałem powiedzieć, że w poprzednim odcinku zrobiliście ponad 200 wyświetleń. Więc dlatego powstał ten. Okej, zaczynajmy. Idziemy na ciachanie mobików? Okej, dobrze. Teraz tu do kombinowania. Wow, aż 1001 obrażeń. 55 do szybkości ataku! Kurczę, to jest po prostu ekstra, epickie. Gdzie jest Enderman? Bo ja lubię Endermany. Tym mieczyczkiem ich ciachać. Okej. A co wy na to, żeby zrobić taką modyfikację, jak na przykład, co by na przykład jako za modyfikację? Co wy na to, żeby zrobić taką modyfikację, jakbym bił po prostu kaktusem? Ale nie wiem, jakiś wirus mi musiał to wgrać, czy co? Czy o co to naprawdę chodzi? Okej, dobrze, wybierajmy się. Wiecie, ja się boję. Bo ja nie lubię szkieletów. No zniknął, dobra, dziad, zniknął, po co? Okej. No, wow. Ten szkieletor naprawdę mnie nie widzi? <clears throat> No, ostatnio coś mi się pokaszluje, tak? Ostatnio mi się coś trochę kaszle. <clears throat> O, mam enderperłę. Enderperła.
Wiecie? Czemuż to... Nie mogą mieć dwa łóżka? Co to szkodzi Minecraftowi? Okej, trochę bezsensownie. I wy wiecie, nawet z tej odległości mnie dziad jeden nie widzi. On jest ślepy? Dlaczego ten dziad jeden on mnie nie widzi, serio? Ile ja nic nie mówię? Szeroki cios. O! Dzięki ci, Minecrafcie, że szeroki cios zdobyłem. Okej, to... Jak to możliwe, że to nagle mi tak się, że to tak nagle się pojawiło? A nie, ja wyrzuciłem! Wiecie co? Może właśnie pójdziemy jeszcze raz do tej wioski. Mam nadzieję, że żadnych golemów nie zrespili.
Trzeba się trzymać z dala od tej piramidy, bo tam w środku mogą być wrogie moby. Chciałbym kiedyś na pustyni spotkać jakiegoś pasywnego moba. Co nic by mi nie zrobił. A na pustyni są same wrogie moby. No oprócz osadników. Bo villagerzy też są. To są akurat pasywne moby. Ale też nie do końca pasywne. O, zgniłe mięso! A po co, jak przecież mam nieśmiertelność. Okej, czy oni tu w ogóle jeszcze istnieją? Cii, cii. Jeszcze tu istnieją. Jakiś osadnik ma mrocze. Osadnik ma mrocze, tylko mogliby też napisać, co ten osadnik ma mrocze. Coś pod nosem, to ja wiem. Nie, to nie jest nasz dawny schron z osadnikami. To jest nasz schron z osadnikami. Ja w tym czasie totem. Na pustyni jest zombie słuchacz? Czy jaki jest zombie na pustyni? Gdzie się schowali? Tu jest kolejny sklep. Wiecie? Może tu by był sklep też. Też drugi schron. Bo widzicie, widzowie, no ten schron nie jest już tak niestety zadbany jak tamten. Tutaj jest płot. No niestety, widzicie, jak to wygląda. Dobrze. Co byś chciał? Co chcesz kupić? Dziad jeden. Lama chodzi, co? No takie coś napisane. Okej. I co teraz?
Time. Set. Po co dwa set? A ja właśnie set, o co chodzi z tym? Set. Oczekiwano liczby zmiennoprędnikowej pozycji 10 time set share. Hair, nie wiem, jak to się czyta. Time set. Oj, czy nie, nic się nie stało? Okej, ale się zdziwią. Raptem! Ja do was przychodzę z nożem po to, żeby was bronić, osadnicy moi. Czyli jednak oni lubią w tym się tutaj rozsadzać. Ci osadnicy. Okej, no to o czym byśmy porozmawiali? Widzowie, do was mówię tak. Z wami, czyli... Dobra, nieważne, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. No i to jest tak, jakbym ja po prostu mówił no do niczego, ale mówię do was. Tak się wydaje, że mówię, wiecie, jak to jest. Wiecie, znacie to. Pajęczak już się pojawia. Więc to nie mogę wam zrobić tutaj płotki. A chcielibyście mieć płotkę? Nie mówię do was, tylko mówię do osadników.
Dlaczego was jest tylko dwóch? Mówię do osadników. Dlaczego ci osadnicy ciągle się ze wszystkim nie zgadzają? Wstawać! Co ja zrobiłem? Ten dziad? Okej, dobrze. Jestem w swojej bazie. Wiecie dlaczego ja tak nie lubię wychodzić w nocy na polowanie z potworków? A to dlatego, bo są szkieletory. Są szkielety. No i Endermany, one też mają gigantyczny, naprawdę gigantyczny zasięg. One mogą tak bardzo szybciutko chodzić. Pingwin taki nie pingwin. Pingwin, nie pingwin.
Wiecie, trzeba sobie porespić tych osadników. Tą gamę to co jest? Aha. Dobrze. Gamę mode. Creative. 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 No spójrzmy tą całą wioskę. 2 dni i nie ma osadnika. 2 dni i nie ma ani jednego osadnika już w tej wiosce. Opuścili tą wioskę. No wiecie co? Czy wy wiecie, jak tak w ogóle wolno? Jak to jest zakazane? Jest tylko jeden osadnik. Give. Małpa P. Give. Małpa P. Niebezpieczny nóż, niebezpieczny nóż. Niebezpieczny nóż, niebezpieczny. Krwisty miecz blok? Co jest krwisty miecz blok? Block of miecz. Co? <laughs> To coś jest? Okej, dobrze. W I Wil. Aha, osadnik, tutaj jest po angielsku, znaczy po polsku. Osa. Nie, nie osa.
No to teraz już można się pobawić. A czy na kurę jest jajo spawnie? <laughs> Jajo spawnie. Kurczę, dziadu! Ty nie umiesz nic, chamie. No to nie wyjdzie stąd już. Okej, no to teraz trzeba się pobawić. No a ci nadal tu wychodzą w kolejce, wiecie co? Trzeba będzie troszeczkę ich poniszczyć. Czekajcie, bo tutaj ich jest znacznie za dużo. Ja mam patyczaki. A ci nadal wychodzą w kolejce. No wy, to nie jest przedszkole! Wiecie co, widzowie, tutaj jest trochę za dużo tych mobów, jednak za dużo ich tutaj narobiłem. Lama wściekle beczą. Okej, masz kara. Kara jest kara.
A wiesz, co jest w tym wszystkim najśmieszniejszego? To dzieci mogą jeszcze handlować? Okej, macie karę. I tej kary by nie przeszło przecież. Czy osadniki w ogóle coś tutaj handlują? Osadnicy? Jeśli tak, to czym? Proszę mi powiedzieć. Do domu. Okej. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No więc do zobaczenia. No i cześć. Czekajcie. Cześć, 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 cześć. Cześć, tak, cześć. Ten miecz jest po prostu ekstra, ten nóżyk.